Sztuka medialna to rozległe pole, które łączy w sobie elementy sztuk wizualnych, dźwiękowych, performatywnych i interaktywnych. Wykorzystuje narzędzia takie jak komputery, projekcje multimedialne, wirtualną rzeczywistość, sztuczną inteligencję i wiele innych. Przez to artysta ma możliwość tworzenia niezwykłych doświadczeń, które angażują widza na wielu poziomach i zmuszają go do refleksji. Jedną z kluczowych cech sztuki medialnej jest jej interaktywność. Dzięki zastosowaniu sensorów, kamer, mikrofonów czy dotykowych ekranów, odbiorca może stać się aktywnym uczestnikiem dzieła. Może wpływać na to, co się dzieje, eksplorować przestrzeń i angażować się w interakcje z innymi ludźmi. Sztuka staje się wtedy żywym organizmem, który reaguje na nasze działania i przemienia się w czasie. Wielu artystów medialnych używa również technologii wirtualnej rzeczywistości, aby przenieść nas do zupełnie innych światów. Dzięki specjalnym goglom czy hełmom możemy zanurzyć się w wirtualnym środowisku, odkrywać fantastyczne krajobrazy, spotykać nierealne postacie i eksplorować niemożliwe miejsca. Sztuka medialna otwiera przed nami nowe horyzonty, dając nam możliwość doświadczenia rzeczy, których nie moglibyśmy doświadczyć w rzeczywistości. Niezwykłe jest również to, że sztuka medialna nie ogranicza się do tradycyjnych przestrzeni wystawienniczych. Może być prezentowana na ekranach telewizorów, smartfonów czy tabletów. Może znaleźć się w przestrzeni publicznej, w postaci interaktywnych instalacji czy projektów multimedialnych. Sztuka medialna przenika naszą codzienność, wzbogacając ją o nowe doznania estetyczne i intelektualne. Jednym z najbardziej inspirujących aspektów sztuki medialnej jest jej zdolność do tworzenia świadomości społecznej i politycznej. Artysta medialny może wykorzystać swoje dzieła do ukazania problemów społecznych, nierówności, konfliktów czy wyzwań, przed jakimi stoi współczesny świat. Może skłonić nas do refleksji, zainspirować do działania i wywołać debatę. Sztuka medialna staje się wtedy potężnym narzędziem wyrażania opinii i budowania świadomości społecznej. Sztuka medialna ma moc poruszenia, zaskoczenia, zainspirowania i przede wszystkim transformacji. Przenika naszą rzeczywistość, otwierając przed nami nowe perspektywy i zmuszając nas do pytania o to, czym jest sztuka i jakie są jej granice. Jest to podróż w głąb wyobraźni, która nigdy się nie kończy i zawsze zaskakuje nas swoją niezwykłością. Sztuka medialna jest manifestacją naszej ludzkiej kreatywności, wyobraźni i zdolności do tworzenia czegoś pięknego i niezwykłego.
W świecie sztuki medialnej istnieje nieskończona różnorodność form, technik i koncepcji. Oto kilka przykładów, które przybliżą Ci tę fascynującą dziedzinę jeszcze bardziej. Jedną z popularnych form sztuki medialnej jest projekcja multimedialna. Artysta może wykorzystać budynki, pomniki czy inne obiekty jako płótno do wyświetlania dynamicznych obrazów, animacji, filmów czy efektów wizualnych. Dzięki temu cała przestrzeń staje się częścią dzieła sztuki, tworząc niezapomniane wrażenia dla widza. Sztuka dźwiękowa to kolejny fascynujący obszar sztuki medialnej. Dźwięki, melodie i dźwiękowe kompozycje są tworzone przy użyciu różnych technologii, narzędzi i instrumentów. Artysta dźwiękowy może eksperymentować z generowaniem dźwięków za pomocą syntezatorów, próbek, efektów cyfrowych i manipulacji dźwiękiem. Efektem są niezwykłe kompozycje, które mogą oddziaływać na nasze emocje i zmysły. Sztuka interaktywna to kolejny obszar, który wyróżnia sztukę medialną. Wykorzystując sensory, kamery, dotykowe ekrany czy kontrolery, artysta tworzy dzieła, w których widzowie są aktywnie zaangażowani. Mogą eksplorować przestrzeń, wybierać różne ścieżki, wpływać na narrację i kształtować dzieło według własnych preferencji. To otwiera nowe możliwości interakcji między twórcą a odbiorcą. Ważnym aspektem sztuki medialnej jest również refleksja nad wpływem technologii na nasze życie i społeczeństwo. Niektórzy artyści skupiają się na tematach związanych z nadmierną konsumpcją mediów, zależnością od technologii czy zagrożeniami związanymi z prywatnością. Poprzez swoje dzieła starają się pobudzać do refleksji i zwracać uwagę na te kwestie. Sztuka medialna odzwierciedla nasze współczesne społeczeństwo, w którym technologia odgrywa coraz większą rolę. Jest to dziedzina, która stale ewoluuje i przekracza granice, otwierając nowe możliwości twórcze. Sztuka medialna jest nie tylko formą artystycznego wyrazu, ale także źródłem inspiracji, zaskoczenia i refleksji nad naszą współczesnością.